A tutaj właśnie rozpoczęliśmy gotowanie zupki y, soczewicy. Właśnie przyszliśmy niedawno. O proszę, tu mamy małpę! Biega małpka w Kambodży.
Wlazła na dach, teraz szukała.
Mm. Nie, z tej strony nie widać. O. <laughs> O, idzie.
<laughs> Już idzie dalej.
<laughs>
Sami, zobacz, jakie ma jajca.
Dobra, ile już można nagrywać?
Dobra, idzie.
Przyszła Muminkowa, przyniosła ciasto na sprzedaż. Zgadza się?
Tak.
Na sprzedaż. Z
Z jeżynami.
jarzynami.
Jeżynami.
Jeżynami, dobra, nieważne, każdy rozumie. <laughs> Mogę siebie też nagrać? Okay. A tutaj właśnie y, przyszli goście, y, raport z akcji, y, polecam jego kanał i Mario Trip, też zobaczcie, Azja Life, Mario Trip, Azja Life, no.
I, i jest trailer.
Srejla, y, dzień
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak ładnie
dobry,
And I'm Tari.
ubrana. Lamia.
Jambari, Jamia.
Lamia?
I przyszedł gość, jak się nazywasz? Zapomniałem. Leszek.
Masz swój kanał, Leszek?
Ja jestem sam sobą.
Nie.
Sam sobą.
Sam sobie, Leszek.
O, ciasto jemy, wino pijemy. Właśnie przyjechałem, bo byłem w domu. Myślałem, że Adam nie przyjedzie.
Jak nie przyjedzie?
<laughs>
No.
Jak mówił, że przyjedzie i nie przyjedzie.
To przyjedzie.
Ale piękne, piękne gifty nam przyniósł.
A zobacz jeszcze nagraj, co nam prezes przyniósł.
O. Gdzie?
No to ci pokażę.
No.
Taką budkę drogą.
O, Chin! Prosto z Chin!
Tak.
O kurde.
Na tytuł król YouTube'a, szef polskiej ośmiornicy.
Tata dostał fajeczki.
Fajki, standardowo Vegeta.
Wegeta.
Daj mi pokazywać, bo kamera nie widzi jak tak.
Nasza
O, Vegeta. Żurek. Polskie rzeczy.
Ty, ale wiesz, wiecie co, ludzie mi piszą,
koperek.
O kurde.
moja sąsiadka Darek, ty masz z nim problem?
I tatuś ma papierosy, ale już palił.
No, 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 no.
Ktoś o ciebie markę, ja pierdolę, oni myślą, że to jest prawda.
Pokaż, jakie papierosy dostałeś.
Chińskie? Tutaj są.
Chińskie.
Drudzy mi piszą,
Tyson.
O, to dobre.
ty masz coś wspólnego z tym, ja pierdolę, no ludzie kochani.
Cigarette Chinese, yeah.
Wszystko, co zobaczą T V N jeden, to już jest prawdziwe.
Nasza firma przypomina, że palenie szkodzi i proszę nie palić w miejscach niepalących. <laughs> Do zobaczenia za chwilę.
Majonez? Tak.
Wszyscy jedzą frytki naszej produkcji, produkcji z naszym majonezem.
Dobra.
Tell me, how do you like the fries? Srejla and...
Yeah, I like
<laughs> Yeah, I like.
Dawaj teraz.
like uh, got like ketchup.
Ketchup, yeah.
Mm.
Yeah, I can like that.
It's Cambodia, Cambodia made ketchup.
This ketchup is made in Cambodia.
Yeah, yeah.
However, it is organic without any uh, conservatives and so on. It's very healthy.
You come they like honey.
<laughs> Yes, you, you like?
Yes, I like it because it is uh, soft and then made with mayonnaise more than test tasty more and then good.
Okay. Mm. Okay. No wszystkim smakuje, <laughs> Adamowi smakuje, Mariuszowi i tak dalej, i tak dalej.
Za, nie, nie jeden czterdzieści cztery. Trzy tysiące ri za jeden dolar.
Do zobaczenia za chwilę. No to wyszło tak, że na koniec dnia wszyscy jedziemy do Adama. Będzie fajnie. Bardzo się cieszę, że przyjechał. Jestem podekscytowany z tego powodu. Do zobaczenia za chwilę.
A ja na swoje miejscówce?
No to dobra, przyszliśmy, rozłożyliśmy talerze, jedzenie u Adama.
Czy może chcesz tutaj się zamienić?
Teraz Strelie gdzie? Tutaj?
I to jest co jemy.
Strelie? Koło dziewczyn?
Śledzia mamy, yy, bagietki, w sensie bułkę pieczonej,
Ok, Strelie, this is your place.
Pizza.
domowej, no pita.
Nie, not street.
Jeszcze jakiś inny śledź, bigos i makrele w galacie mamy jeszcze.
Matias. To się nazywa Matias.
Dobra, mamy makrele w galancie, mamy bigos, mamy matiasy, mamy bigos, masło i ser i pitę.
Thấy nữa vậy? Ừ.
No.
Ừ.
Jedźcie i pijcie z tego wszystkiego.
អានឹងអត់ទេខ្ញុំអត់ថត
No.
Where you, you sit there? Palmowy będzie miał przebite.
No to Włóczykij i raport z Azji Adam pływają. Ja niestety nie mogę, bo wiadomo.
Słuchać tego, co mówimy. Nie wolno słuchać tego, co mówimy.
No.
Możesz tutaj przyjść, ale nie można, nie możesz słuchać tego, co mówimy.
Bo to jest wszystko stojno, no stojniutkie.
A sam nagrywa.
Ja mogę.
<laughs> Mm. Mm.
Dobra, obejrzyjcie raport z akcji, polecam, dajcie suba. Do zobaczenia za chwilę.
Krew, sensacja.
<laughs>
Tylko u prezesa. No.
Witam, witam. Jest właśnie y, godzina y, po trzeciej, jest po trzeciej. Mm, zmęczony jestem trochę. Y, I opowiem co, co jak było. Pojechaliśmy do Adama, tam pokazałem trochę jedzenia co było, potem już spoza kamerą yy, Srejla przyniosła paprykarz, trochę pojadłem. Mm, fajnie było wszystko, yy, śpiewaliśmy trochę karaoke, ja jedną, yy, Adam jedną. Niby mój, mój ojciec też śpiewa, ale tak nie śpiewał. Yy, potem były tak szachy, graliśmy w szachy. Mm, oczywiście Adam i Mariusz grali pierwsi, o pięćdziesiąt ten się założyli. I ja chciałem też bardzo w szachy pograć. Mm. Nikt ze mną nie chciał, był tylko Adam. Ja mówię, że nie mam pieniędzy, nie, on takie przyjdź jak będziesz miał, że on gra dla pieniędzy. O to ja <laughs> mówię, a to jeden dolar, tak dla żartów. Jeden dolar to też pieniądz, nie? On mówi, yy, dobra, to dziesięć. Yy, ojciec mi się takie pyta. Yy, mam nadzieję, że dobrze ci nauczyłem grać w szachy. Jak on mnie nie uczył, bo ja sam grałem z komputerem. No to mówię, że ty mi nie uczyłeś, on, że kto? No ja mówię komputer, ten się ze mnie śmiał. Graliśmy potem w szachy, zrobiłem jeden mały błąd i przegrałem. No i co, umowa umową, dałem te dziesięć dolarów. Trochę, trochę było napojów różnych. I tak chyba z tyle, nie? Już resztę wszystko pokazałem na kamerze. Yy, mam nadzieję, że się fajnie wam filmek podobał. Yy, przepraszam, że tak trochę już zamulam, ale ja naprawdę jestem zmęczony.
Ja po prostu chcę już mieć filmek nagrany i jutro rano go wrzucę. W sumie dzisiaj, bo no, dzisiaj później jak wstanę go wrzucę. Dajcie suba, obejrzyjcie Włóczykija w Azji, raport z Azji, Azja Live, kanał Rej, coś dla pośmiania, Billy Manager i Palmowy Raj. Dajcie suba, like, komentujcie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku.